Pastylki do ssania, które zawierają trzy naturalne składniki. Tworzą one naturalny balsam w jamie ustnej, który powleka i nawilża twoje gardło.
Buggy.
Kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
Zdążyłem po świeże bułeczki.
Na kolację?
Strasznie, pani miła, ale na śniadanie.
Teraz piwo tyskie.
Half-eaten fruit sculpture of my head.
That's relatable. You know, I do that on Tuesdays.
Oh, please don't cook me, Knuckles. Fine.
Can you imagine actually
Спасибо.